Miasto i gmina Siewierz to miejsce, gdzie dostęp do edukacji każdego szczebla jest bardzo łatwy, a oferta skierowana do uczniów i ich rodziców skrojona na miarę indywidualnych potrzeb.
W gminie Siewierz posiadamy 6 placówek oświatowych. Na terenie gminy znajduje się również przedszkole niepubliczne Akademia Przedszkolaka. Warto zaznaczyć, że wszystkie nasze placówki bardzo mocno współpracują z rodzicami. Jest to bardzo owocna współpraca. Nauczyciele, rodzice i uczniowie muszą tworzyć jedność, a to będzie powodowało duże sukcesy i duże zadowolenie z tego procesu edukacyjnego, który przebiega w naszej gminie.
Podobnie jest w placówce położonej blisko nowej dzielnicy.
Szkoła imieniem Marii Konopnickiej w Przeczycach jest wspaniale ulokowana, mianowicie w bezpiecznym miejscu, z dala od ruchliwych jezdni. Atutem naszej szkoły jest to, że mamy mało liczne klasy. Można zorganizować naukę i zespołową, i indywidualizację procesu nauczania. Zwracamy uwagę na wszechstronny rozwój naszych uczniów, dlatego włączamy się w szereg projektów unijnych.
W pobliskich placówkach pracuje się z dziećmi i młodzieżą efektywnie i wyjątkowo, a przede wszystkim nowocześnie.
Nasze placówki proponują bardzo szeroki zakres zajęć pozalekcyjnych. Świetlica dostosowana do czasu potrzebnego dla rodziców, a więc do godziny 17.
I tak w ostatnim czasie realizowaliśmy projekt Comenius. Współpracowaliśmy z 5 krajami Unii Europejskiej. Rozwijamy talenty wśród naszych uczniów. I w ramach tych zajęć dzieci mają bardzo bogatą ofertę edukacyjną, bo to nie tylko język angielski i niemiecki, ale to także język hiszpański, matematyka, przyroda, informatyka, język polski, warsztaty plastyczne, jak również judo czy wyjazdy na basen.
Może warto zaznaczyć, że właśnie jest dużo projektów, bardzo są ładne sale, wyposażone dobrze i wszystko tutaj jest kolorowe i jest bardzo dużo właśnie zieleni.
Wszystko to ma potwierdzenie w praktyce, więc nic dziwnego, że z takich zasobów korzysta coraz więcej chętnych.
Czyli tutaj można wyróżnić dwa aspekty. Pierwszym aspektem to będzie oczywiście ta część dydaktyczna, czyli osiągane wyniki przez uczniów. Od kilku lat kształtujemy się zawsze powyżej średniej powiatu, powyżej średniej województwa i powyżej średniej krajowej. I drugi aspekt jest to ta baza dydaktyczna, o którą samorząd miasta i gminy Siewierz bardzo mocno dba. Przykładem jest budowa obecnie sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer 2.
Końcowy etap projektowania nowego przedszkola publicznego w Siewierzu. A w tym wszystkim zadowalające jest to, że ta nowoczesna baza dydaktyczna idzie w parze z osiąganymi wynikami.
Kadra pedagogiczna nieustannie podnosi kwalifikacje, a Urząd Miasta inwestuje w edukacyjny rozwój na przyszłość.
Ci najlepsi uczniowie corocznie są zapraszani na takie podsumowanie każdego roku szkolnego, ale również kolejną formą wynagradzania są stypendia naukowe.
Na przestrzeni 2 lat wybudujemy nowoczesne przedszkole na ponad 200 dzieci z klasami integracyjnymi i wtedy rozwiążemy problem miejsc w przedszkolach.
Jest jeszcze jeden argument, który motywuje do tego, by nie tylko mieszkać, ale i uczyć się w lokalnych placówkach.
Edukacja szkolna dzieci i młodzieży w małych miejscowościach myślę, że jest bardzo korzystna z psychologicznego punktu widzenia. Jest również bardzo pomocna w kształtowaniu takiego prawidłowego procesu rozwoju dzieci i młodzieży. I myślę sobie w moim odczuciu, że argumentacją, która szczególnie przemawia za tym, żeby dzieci uczyły się w małych miejscowościach, jest fakt, iż wówczas zmniejsza się anonimowość naszego dziecka. Jeżeli zmniejsza się anonimowość naszego dziecka, to automatycznie poprawia się też komunikacja na linii nauczyciele-dziecko. Jeżeli mamy lepszą komunikację i nauczyciele na przykład znają rodziców, znają otoczenie, w którym wzrastają nasze dzieci, to wówczas mogą łatwiej kształtować jego prawidłowy rozwój, kształtować odpowiednie postawy, modelować różne wzorce postaw, wzmacniać też takie wzrastanie w poczuciu lokalnej tradycji i kultury.
Ta bardzo dobrze przygotowana baza edukacyjna poszerzy się jeszcze w przyszłości o kolejne punkty na mapie. Póki co, mając na uwadze dobro dziecka, warto dać mu jakość, która jest tuż obok.